To jest dziupla 2 metry wysokości. W niej są ramki 4 cm, czyli 40 mm. Normalnie ramki mają grubość 35 mm albo 25 mm, jeśli to jest ramka z czerwiem. I tej było trochę warrozy. I teraz można zauważyć, co się dzieje tego. Pszczoły po prostu zrzucały z siebie warrozę i ona spadała nie na następną pszczołę, tylko po prostu na dennicę. I teraz te pszczoły zeszły na dennicę. To jest biały papier, nie? I żuwaczkami rozgryzają warrozę. Tego nie wiedziałem. To jest nowe odkrycie, że pszczoły potrafią nie darować, że są tak zorganizowane, że nie dość, że ją zrzucą tą warrozę z siebie, to jeszcze ją rozgryzają. Trochę źle ten film można nakręcić, dlatego że odbija się światło tego i widać moje portki i moje nogi. No ale nie mam innego wyjścia. No co mam zrobić? Jak to mam zrobić? No. Jest ten refleks i tego. Zobaczcie, jak czyszczą i tak to wygląda. My nie potrzebujemy żadnych chemikaliów. Wystarczy nam propolis, szerokie ramki, czyli grube ramki.
Uliczki, które mają więcej jak 1 cm, 2 cm, 3 cm. I to wszystko załatwią same pszczoły. Ale czy o tym wiedzą profesorowie na uczelniach? Może przybliżę, no. No film nie jest najlepszej jakości, ale to widać, no, chodzą po dennicy i szukają. Oczywiście gwardia chodzi, zobaczcie, gwardia chodzi po tym. Ja sobie siedzę na zydelku, trzymam kamerę w ręku, no i tego gwardia chodzi, pszczoły inne pracują, pobierają syrop. Dziennie moje pszczoły pobierają 4 litry. Jak jest bardzo silna rodzina, to potrafi pobrać nawet 9 litrów dziennie. To jest absurd, ale tak jest. Jak jest 100 tysięcy pszczół, to daję o godzinie 20 4 litry i na następną o godzinie 20 puste słoiki. Rąbią. No. No tu widać, jak są. Przecież tam oprócz warozy i spadków wosku, to tam nic nie ma. A pomimo wszystko one mają robotę. Jestem zaskoczony tym odkryciem, bo tego nie przypuszczałem, że zawsze widziałem myszy, mrówki w dziuplach, motylice, ale że pszczoły to oczywiście słyszę od razu, że pszczoły będą wnosiły z powrotem warozę do góry. Coś takiego. Pszczoły mają mały iloraz inteligencji, pszczelarze mają większy, ale pomimo to pszczoły poradzą sobie. No i zobaczcie, jaka przestrzeń jest. To jest 40 cm od dennicy do pierwszego plastra.
I cienka to jest 2,5 mm pleksji. I wszystko pasuje. Nie ma problemu. I tak będę zimował. Do tego pszczoły noszą dużo pyłku, z jakichś chwastów, nie wiem, no, różny to jest. No i ze słonecznika też, bo widzę to, no, siedzą na słonecznikach. No i odbudowują węzę. Znaczy nie węzę, <laughs> tylko plastry. Znaczy ja daję taki kawałek z węzy, taki ile tam, 6 komórek na szerokość, 6 komórek, no żeby prosty robiły tu, gdzie składają miód, nie? Tej części, no bo ramka jest podzielona, 12 centymetrów jest od góry, to jest miód, a pod beleczką po prostu one robią czerw. No i cała ta ramka tak jest podzielona. No, różne ramki kombinowałem z drutami, ze wszystkim. No, każda ma jakąś zaletę i każda ma swoją wadę. Ale najlepszy, najwięcej zalet ma właśnie ramka, która jest podzielona. Tak jak owady jeden zaczął to robić, widząc u mnie, jak ja to robię. No i tego, tylko że po prostu chodzi o to, że w gnieździe, no to wiadomo, że najważniejszy jest czerw, a ten wianuszek dookoła tego pokarmu i pyłku, no to właśnie to ja to już zrobiłem fizycznie, po prostu oddzieliłem to beleczką, że po prostu na zimę, no to wytnę po prostu to, co gdzie było zaczerwione i tego, i pszczoły zostaną na samym pokarmie. Zresztą teraz Biedronka robi akcję prawie co tydzień, cukier po 1,45, to ja już cały magazyn zawaliłem cukrem po prostu. Kupuję tego cukru po 1,45, bo taki przypadek zdarza się raz na kilka lat. Może w przyszłym roku będzie tego, jak dzisiaj mam za to samo 2 kilo cukru, a będę musiał płacić po 3 złote, no to już jest jakiś interes na tym, nie? Jadę, naładuję pełny bagażnik, mam kilka kart tych z Biedronki.
No szkoda, że to nie można tego tak zrobić, no ale to no widać, jak one chodzą tam. Te pierwsze, co widać, takie duże, no to jest gwardia, nie? Ona nic nie robi, tylko chodzi dookoła. Ale te na dole to czyszczą. Może uda mi się jakoś zrobić i pokazać dokładnie, jak one zgryzają to. No nie wiem, chyba będę musiał jakieś światło zainstalować. Nie wiem, jak to zrobić. No. Trochę to nieładnie wygląda, moje nogi, tego taboretka. Ale co zrobić? No. Tak to wygląda. Także po prostu problem warrozy jest już rozstrzygnięty. Tylko trzeba pszczołom umożliwić tą pracę, dać im dużą kubaturę ula. To, co Burnat czy no, ci producenci, czy Łysoń produkują, to nie są ule, to po prostu to jest znęcanie się nad pszczołami. Zresztą to są konstrukcje amerykańskie, konstrukcje angielskie czy niemieckie, to wszystko to jest, no nie chcę źle mówić, ale nie ma to żadnych pozytywnych cech. Chyba jedyne to jest to, że one są lekkie i pszczelarza nie boli krzyż, jak wozi to na pasieczysko. A u mnie to nie odgrywa roli, bo ja mam stałą pasiekę, mnie to nie odgrywa. Znaczy ja mam trzy pasieki, nie jedną tutaj. W trzech różnych miejscach, oddalone o 500 km od siebie. No ale dobrze, to jest inna sprawa. Doktor Stańczuk zna ten problem, to wie to. Przepraszam, doktor Kwasek. Doktor Kwasek też to jest zdolny pszczelarz. Odkrył wiele rzeczy. No dobrze, to tyle. Jeśli ja coś jeszcze...
Tak już jest chyba 12 minut ten film. I jeszcze tego. Zobaczcie, jak to jest. Te pszczoły cały czas chodzą i szukają tej warrozy. Szukają i rozgryzają. Także warroza nie ma żadnych szans przy pszczołach. Jak pszczoły są zdrowe, dobrze podkarmione i mają dużo przestrzeni. No przecież zobaczcie, tu. A tu ludzie mówią o zacieśnianiu, o ścieśnianiu gniazda na zimę. To robią pszczelarze, którzy, no dobrze, no ci co więcej wiedzą ode mnie, no. Bo chyba wiedzą już za dużo o pszczołach, dlatego robią takie problemy. Ja wiem mało i tylko to, co widzę, to po prostu to oceniam. No tutaj ile tych pszczół jest, no. To gwardia wszystko chodzi tego, a te zgryzają, szukają, włóczą coś tam. Tego i czyszczą i tego. Przecież mogłyby całkiem co innego robić, nie? Nie wiem, dzisiaj jest mecz tej Igy Świątek, trzeba będzie oglądać. Może wygra ten mecz z tą Rybakiną. Tak sobie marzę, że jakbyśmy się zjednoczyli, tak ci ludzie, którzy publikują na YouTubie i zaczęli obserwować wszyscy jednocześnie, to byśmy rozwiązali jeszcze wiele zagadek pszczelich, ale co? Każdy na swój strój. Co zrobić? Dobrze, kończę. Może będę kręcił jakieś światło, może zrobię i wtedy pokażę dokładnie przez lupę, jak to pszczoły robią z tą warrozą. Dobra.